Cześć, siemanko, to jestem ja, AKmatiTV, a to jest... Przepraszam, jak słyszycie jakieś szumy, zaraz to już naprawiam, chwileczkę. Okej, a to jest drugi odcinek z recenzji programów telewizyjnych, seriali, no i filmów. Dzisiaj sobie zrecenzujemy Ukrytą Prawdę, odcinek 587, gdzie to już zacznę recenzjować, tak. Jest małżeństwo, 45-letnia Malwina i 47-letni Zbigniew. Mają córkę i syna. Córka ma 19 lat, a syn ma 18, czy tam 17. Żyją bardzo skromnie, są na kredycie i syn nagle przyszedł z nimi z ogromnymi pieniędzmi, ponieważ wygrał konkurs na najlepszą grę w sieci. Tak, no i stał się wtedy strasznie arogancki, wyśmiewał się z rodziców, że są biedni i w ogóle. Gdy rodzice pewnego dnia powiedzieli mu, żeby oddał trochę pieniędzy na spłatę kredytu, on odmówił i wtedy jego ojciec tak się wkurwił, że powiedział mu, że ma płacić, żeby z nimi mieszkać, więc wyobraźcie sobie tą sytuację, że mieszkacie sobie, wygrywacie nagle jakieś pieniądze w konkursie, macie swoje oszczędności, a nagle do was ojciec mówi, że masz płacić 500 zł czynszu, żeby móc mieszkać z nimi. No to jest taka absurdalna trochę sytuacja. No nagle cała sytuacja się właśnie psuje, rodzice tracą kontakt z synem, wolą gadać właśnie z córką 19-letnią, która jest też właśnie bardzo uzdolniona, ma 19 lat i studiuje ekonomię, tak? No, na końcu boi się ta Malwina, boi się, że utraci rodzinę, ale dalej już nie będę recenzjował, ponieważ chcę, żebyście sobie sami to obejrzeli. No i potem skomentowali mój film, czy dobrze to robię. Ogólnie pomysł mi na tą serię przyniósł taki mój kolega KangerS. Bardzo polecam jego kanał i w ogóle. A to już jest koniec recenzji. Przepraszam za poprzednią recenzję, że nie słyszeliście głosu. Za to was bardzo przepraszam, więc do zobaczenia, siemka.